Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump chwali się bardzo często rekordową e, amerykańską gospodarką. To dlaczego tak robi, nie jest specjalnie dziwne. W U S A rozpoczęła już się długa kampania o reelekcję. E, natomiast e, wielu krytyków zarzuca mu, że e, mówiąc o rekordowej gospodarce, pomija pewne e, fakty. Przyjmy, przyjrzyjmy się zatem e, sytuacji gospodarczej i sytuacji giełdowej w Stanach Zjednoczonych, bo to, co nie ulega wątpliwości, to fakt, że e, amerykańska giełda no, w ostatnim czasie niemal codziennie jest w okolicach nowych historycznych maksimów lub te maksima zdobywa, co amerykański prezydent skrzętnie wykorzystuje, przypisując e, ten fakt jako swoją e, zasługę, ale już e, jeśli chodzi o sytuację makroekonomiczną, jest różnie. Co prawda stopa bezrobocia jest w okolicy pięćdziesięcioletniego minimum, ale z drugiej strony w dniu, w którym prezydent U S A pochwalił się po raz kolejny rekordową gospodarką, mieliśmy rekord, ale raczej taki niechlubny. Produkcja przemysłowa w październiku spadła najmocniej od ponad dziesięciu lat. Jak to więc jest możliwe, że amerykańska giełda rośnie jak na przysłowiowych drożdżach, podczas gdy gospodarka wydaje się mieć coraz większe problemy? Pokazuje to choćby zestawienie indeksu Dow Jones Industrial Average z produkcją przemysłową w Stanach Zjednoczonych. Ten pierwszy od początku dwa tysiące dziesiątego roku wzrósł o sto siedemdziesiąt procent, podczas gdy produkcja wzrosła zaledwie o około czterdzieści procent i w ostatnich miesiącach już mniej więcej stoi w miejscu. No zacznijmy od tego, że na giełdzie amerykańskiej mamy wiele firm technologicznych. W samym indeksie Dow Jones, który kiedyś był takim indeksem przemysłowym, mamy takie firmy jak Apple, Microsoft, Visa, Goldman Sachs. Trudno powiedzieć, że byłyby to firmy przemysłowe. Z pewnością nie są to takie firmy przemysłowe w starym stylu z fabrykami i pracownikami przy taśmach. I to te technologiczne firmy w ostatnich latach odnotowywały najlepsze rezultaty. Nawet jednak eliminując, uwzględniając ten czynnik, widzimy, że amerykańskie indeksy giełdowe rosną szybciej nawet niż właśnie wyniki tych najmocniejszych firm i pewnego rodzaju wskaźniki wyceny, na które zwracają uwagę inwestorzy, zaczynają przypominać te z okolic szczytu bańki internetowej sprzed dwudziestu lat. Z punktu widzenia prezydenta Trumpa z pewnością giełda jest takim filarem, na którym chciałby on oprzeć swoją kampanię wyborczą, a do wyborów w Stanach Zjednoczonych został jeszcze prawie rok. No i tutaj pozostaje pytanie, czy prezydentowi Trumpowi i jego ekipie uda się utrzymać tę koniunkturę przez tak długi okres, podczas gdy dane pozostałyby słabe.